Ostatni we wiosce ten frajer pompka. Let's go.
Dawaj. Ej, co? No i oszukujecie od razu.
A ja marchewka.
Na prowadzenie.
Nie no, będę ostatni! Jakim prawem? Halo? Nie no.
Ej, nie wierzę, czemu ja zwolniłem, bo byłem pierwszy. Chciałem go pacnąć.
Dobra. Żartowałem, miałem palce skrzyżowane. Nie nazywam się frajer pompka.
A ja mam jedzonko.
Jesteś frajer rybka.
Zbieram melony.
Frajer rybka? Zbierasz melony? Ja mam łóżko, stary. Jak ja kradnę łóżko.
No i cudownie to sobie weź.
Ja daj mi jednego melona.
Idę do kolejnej chatki. <laughs> Co tu ma? Torcza. Biorę torcza.
Gość mi zabiera
O!
O,
Kilofy!
jedzonko.
20 tylko wziąłem.
Detonator 5000!
Wow, gdzie ty jesteś?
Chodźcie, wam coś wam dam. Chodźcie.
Ej, chodź, chodź, chodź.
Lol.
Co masz dla nas?
Jeden dla jednego. Tu, drugi dla drugiego.
Wow!
No.
Wow.
Ciekawe, co on takiego...
Co to jest?
Detonatory!
Ciekawe, co on takiego robi ciekawego.
Wow!
Wow.
Co się stało?
Co jest grane?
Teraz mnie zabijacie!
Wow!
O, byku!
Ej, ja w trawę uderzyłem.
Czy ten kilof przypadkiem nie zachowuje się jak TNT?
Co? Ja tylko... Możliwe, ty, ja tylko trawy dotknąłem.
Chyba ta. Ała! Nie, zginę zara.
Dwa serduszka.
O nie!
Spokojnie, nie uderzajcie w trawę.
No, lepiej nie.
Potrzebujemy jakieś jedzonko. Ale zadyma, co tu się dzieje?
Ja sobie jem tego.
To takie dziadostwo skraftował.
Ej, czekaj, Farell, a jak cię uderzę, co się stanie?
Nie, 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 nie chcę próbować. Odejdź, odejdź, odejdź ode mnie. Czekaj, chlebek, pierw zjem, poczekaj.
Czekaj, ja to sprawdzę na szaku.
<laughs> Dobra, spróbuj.
A, nie działa.
Dobra, nic się nie stało, no.
Nie? Okej.
Szkoda.
Ale to jest konkretne. Uwaga! Wysadzam chatkę!
Dawaj.
Ja też chcę.
Łobyku.
Ale to jest konkretne.
Ło, pół serduszka.
Ale jakie temy z tego lecą?
Rogalik, mogę dać ci chlebek. Chodź. Rogalik, dam ci bochenek.
Nie, ja mam melonki, mam melonki.
Ma melony, melony ma.
Melonki masz? Dobra.
Tak, no.
To co, plądrujmy dalej. Potrzebujemy jakieś jedzonko. Coś mi się wydaje, że...
Czekaj, jak ręką zniszczę? A nie, jak ręką zniszczę, to jest wszystko git.
Czekaj, sprawdzę też.
No, ręką działa.
Tak, tak, ręką jest gitara, czyli tylko ten detonator tak działa. Wow!
Oła!
Odciąłem szaka.
Oddychamy. O, gościu.
Uwaga! Wow! Co się stało?
Dobrze mu tak.
Wleciałem do wody.
Zasłużył.
Dobrze, mieć dużo dirta z tego.
Dobra, mam jakieś melonki, zjem. Tego kilofa i nie zginie, co? Co? Ej! Nie róbcie tak, tak?
Easy win.
<laughs>
<laughs>
Dobra, czekaj, czekaj, bo szaku się panoszy za bardzo.
Wracam.
Dobra, dobra, dobra. Zostaw mnie, mam dwa serduszka.
Nie obchodzi mnie. Biegnę do ciebie. Biegnę!
Weź, spadaj.
Biegnę! Biegnę! Ale łatwo... O nie, lecę wysoko strasznie! Żyję!
Jak żyjesz?
My wysadźmy tego golema. Co wy na to? Jestem mega ciekawy, czy nam się uda go wysadzić.
Oj, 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 będzie ciężko.
Dobra, uwaga. O nie!
Dobra, raz dostał.
Wow.
Jak leci?
Ale go przylagowało aż.
O nie!
Ej, czemu tak? On dalej żyje!
Ej!
Dawaj go!
Dostał.
Ty, jaki on jest kozak.
Jak go wyrzuciło! Chłop co lata.
Dobra, dobra, Szaku, stój!
Ale on jest kozakiem, ty.
<laughs> Sorki.
Ten detonator jest przekozakiem. Ale on nie chce zginąć.
On dostaje cały czas, nie ginie.
<laughs> Bo to... Zwróćcie uwagę, że ten kilof...
Ej, bije mnie, o nie!
Jak dostał! O nie! On teraz mnie zaatakuje.
Brawo. Zjadłem sobie.
O, jestem, panowie.
Ja jestem w pułapce.
Dobra, konkret. Mamy jakąś kopalnię, możemy nią podążać. Co wy na to?
Dobra, możemy iść, chociaż może być ciężko.
Oj, zostaw mnie.
To jest chore! Tutaj trzeba mega uważać, dobra.
Oła! Prawie zginąłem.
Rogal, nie rób tak, no ja mam jedno serduszko znowu, no halo.
Ja dwa.
Gościu, ja próbuję ten iron wykopać. Ała!
No, jak ci idzie?
Mam.
Tej kota słyszałem.
<laughs>
5 sztuk.
Gdzie jest kotek? Bonifacy, chodź coś pokażę, fajerwerki.
Cip, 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 cip.
<laughs> Gdzie ten Bonifacy?
No gdzie? O tu jest, patrz! Filemon, siema.
Czekajcie, ja biję golema. O nie! Idzie do mnie!
Pomogę ci? Ała! Prawie padłem. Byku.
Najgorzej. Czekajcie.
Dobra, o nie! Ty no, on jest nie do pokonania, ty.
Dawaj go.
Jest!
O! Poskładany.
Mam ile?
Łatwo.
3 sztabki. 3 sztabki pan Siara, jedna pan Lipski.
<laughs>
<laughs>
Teraz?
Możesz.
Pokażę krowom, jak się fruwa, dobra?
Dobra. O je, sam żeś pofrunął, ty.
No, pokazałeś.
Ała.
<laughs>
Dobra.
Ty, a krowy nie mogą.
O nie.
Bum, bewsztyk, jest bewsztyk, dobra, subcio.
Pięknie.
W sumie mam tylko jeden bewsztyk. Najgorzej, dobra, ale sprawdziliśmy wszystkie chatki?
Chyba tak. Chociaż nie wiem, bo...
Prawie. Tam gdzie jesteś chyba są czyste.
Nie ma. Tu nic nie ma, więc można wysadzić chatkę.
Sadanko robimy. Ała!
<laughs> Sam dach został. To jest piękne.
O nie.
To jest coś pięknego.
Wow. Czekaj, może jakieś skrzynki będą.
Kurczaki, dobra, tutaj jeszcze jedna
O, jest skrzynia.
O nie!
Mapa skarbów.
Się zabił sam.
Dzień dobry, czy ma pan coś tutaj ciekawego? Nie ma. Dobra, to wysadzamy. BUM!
No nie.
Dzień dobry, dzień dobry, czy ta pochodnia jest do wzięcia?
Villagerowie są naprawdę smutni.
O, jednak nie. O
<laughs>
Jaka szkoda, nie?
Jezus Maria. Ta. Zobaczcie na szaka.
Krówka, chodź, nauczę fruwać.
Oła!
Bum!
O nie, przesadziłeś. Chodź tu.
Bum! Tak, jedno serduszko, uważaj, fara. Ej, te krowy cały czas...
Króweczki.
Nie!
Aaaa!
<laughs> Jakie kamikadze! Nie.
Gdzie ty jesteś, Farell?
Już idę, idę!
Wyleciał w kosmos. Zostaw mnie.
Dobra, już wszystkie chatki chyba zdetonowałem.
Ta.
Idę jeszcze tu,
Chyba już wszystkie zdetonowane, no.
Jeszcze ta.
jeszcze tu, jeszcze tu.
Dobra.
Daj w pochodnie.
Szybę rozbijam. O!
<laughs>
O, ty mendo, chciałeś mnie zabić.
No w życiu pięknym.
<laughs>
Myszka mu się zsunęła.
Nacisnąłem na trawkę.
Ała!
O ty!
O, jeszcze spadłem do kopalni.
To jest kopalnia?
Sprawdźmy ją.
Ta, jest jakaś kopalnia, no.
Ej, chodźmy.
Powoli, powoli.
Wow, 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 szkielet, szkielet.
Wow!
Ja mam mało życia.
Ja mu pokażę zaraz. O nie!
No, pięknie.
<laughs> No nie.
Wszystkim przy okazji, tylko szkieletowi pokaż!
Dobra, dobra, dobra.
Dawaj go. No nie. Nie.
Panowie, przed nami jakaś piramida. Tutaj
Opsa.
Widzę właśnie.
Chaopsa, chaopsa, może jakiś skarb odkryjemy tam, co?
Chłopie.
Kilofy mamy, kilofy mamy.
Zobaczymy, jak nasza piramida działa na detonator.
Oło!
Ała!
Jak to jest kopalnia odkrywkowa.
Dobra.
Normalnie.
Właśnie do środka.
O nie!
<laughs> O!
Przepraszam. Wow! Skrzynki są na dole.
O, ja wchodzę.
Powoli, powoli, powoli.
Ej, uważaj! O nie! Ginie!
O, jakie skrzynki! Ej, ale Aaaa!
<laughs> Jaki dzban!
Nie!
Wysadziłeś wszystko, ośla łąko!
Nie!
Ja, dziękuję. Co za mosiek
Co za gość.
Nie chciałem.
kartoflany. Wszystko wysadził. I po prezencie, i po całych...
Nie, mam dwie skrzynki, mogę wam je oddać. Znaczy dwie książki.
Jakie książki tam były?
No, zaklęte.
Cały skarb faraona żeś popsuł. No nie wierzę. Musimy odnaleźć kolejną <laughs> piramidę, może tym razem.
Nie.
Co za wariat. Tak.
Ej, ja wróciłem, chłopaki.
Chyba mnie opuścił. Jesteś? Dobra, git.
Jestem. Macie te książki, taką rekompensatę, trzymajcie. Jeden. O i drugi.
Nie!
No!
Pół serduszka, nie naciskaj! Wariacie.
Nie, nie leci.
Ja mam fajny pomysł. Kto pierwszy znajdzie diament, ale kopiemy tylko i wyłącznie detonatorem 5000. Nie, nie, nie ręką, nie z karata.
Dobra.
<laughs> Kto wygrywa dzisiejszy odcinek? Co wy na to?
Ja się zgadzam.
Ja też.
Dobra, let's go.
Bo o Jezus!
<laughs> Naprawdę aż taką wielką dziurę to robi? Nie mam pojęcia. Czekajcie, fajnie.
Gościa, co z życiem?
Kto zginie, ten odpada, od razu mówię, nie? Więc nie ma respienia się.
Aha, okej.
Dobra.
Ja to będę robił takim patencikiem, patrzcie.
Ała! Jedno serduszko.
Dobra. W sumie udało się. Zjedzmy coś. Okej.
Panowie, ja już mam miecz, ale mam patent dobry na to.
Jaki?
Jaki patencik masz?
<laughs>
Dawaj, zdradź nam patent.
Nie ma patentu zdradzania w konkursie.
No chyba okej wychodzi.
Chłopie, jaskinię znalazłem.
Ja też jestem.
Serio? Jaki farciarz?
O nie, creeper! Creeper! Ała! Jeszcze szkielet do mnie strzela.
Czekaj, trzeba diament znaleźć, tak? Czy na sam dół?
Tak, diamencik, no musimy znaleźć.
Dobra.
Kto pierwszy znajdzie, ten wygrywa.
O nie! 4 serducha! Byku, nie bij mnie! Byku, nie strzelaj!
Trzeba zrobić tak i o.
Byku, ała! Dobra, zabiłem go.
Oła!
Ej, tylko do lawy nie wpadnijcie.
Nie daje chyba, to chyba nic nie daje. Tylko to trzeba zrobić. O.
Wow! Pół serduszka! Byku.
Up.
Ups, dwa serduszka. Trzeba coś zjeść.
Ej, czemu detonator nie wybuchł?
Melonik, dawaj.
O, ała!
Wjeżdżaj w moje żyły.
<laughs>
Ała!
Nie! <laughs>
Padłeś?
Zginąłem, tak!
O.
Najgorzej.
O, jaka szkoda. Dobra, możesz brać poza konkursem udział i O Jezu, mam jedno serduszko.
No, można tak zrobić.
Jedzonko.
Odpadam.
Szybko jedzonko.
Ale i tak postaram się poszukać, tak.
Ale może zostać moim niewolnikiem, którzy Aha. Au.
Poszukam sobie, ale ja już niestety nie wygrałem dzisiejszego odcinka, kurde.
Ała! Ała!
Mogłem w sumie wodę wziąć, nie?
Ale mam patent, tracę pół O nie!
No.
Zginąłeś?
Tak!
Wygrałem! Walkover! Ja!
Wygrywa Szaku, ale chłopaki, chodźmy i tak znajdziemy razem jakoś diament.
Ja mam jedno serduszko. Rogal, wariat! Nie, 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 proszę.
Robię dalej, robię dalej. Jest lawa, ej panowie, mam lawę.
Jest! Ej.
Jest lawa? Idę, idę.
Tak, tak, tak.
Ja to dobrze czułem.
Uwaga, odejdź, Szaku, odejdź, odejdź.
Dobra, odchodzę.
Detonuj.
O nie!
Nie.
<laughs> Szaku!
Co? A!
Zabiłeś mnie, no co?
Przepraszam.
Ała! Przypadłem.
No, padliście obydwoje.
Ała!
Żebym do lawy nie wpadł. Poczekajcie, następny.
Dobra,
Dobra, po kolei, teraz Rogal.
uwaga.
Uwaga.
Ała!
Teraz ja.
Macie pochodnie? Poczekaj, podświetlić trzeba może.
Oła!
Ała!
Jest, patrz, diament! Diament!
Jest!
Tak!
Zabijaj, zabijaj go! Nie mogę podnieść, co jest?
Nie mogę, bo mam żelazo i kobla. Jest! Mam w łapce!
Dobra, daj, mogę kopać.
Nice, kopiemy!
Nie, przeczekaj!
Ała! Leżą, leżą, leżą,
Dobra, udało się! Nie wybuch!
Mamy!
leżą.
Nie wybuch, mam dwa diamenty!
Jedno serduszko.
Ja nie mam!
Udało się! Woohoo! Masz, Szaku, jednego. Masz jednego diamencika, wariacie.
O, do lawy!
Byk do lawy! Nie! Oła!
<laughs> Dobra, koniec tego wszystkiego.
Chamy! Dobra, mordeczki, to było na tyle. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, także subika na kanale. Jeśli chcecie więcej odcinków z Rogalikiem oraz Farellem, zostawcie 100 łapek w górę i kolejny odcinek wlatuje na kanał. Trzymajcie się do następnego. Iha!